Czy zdarzyło ci się mówić do ekranu komputera, mając nieodparte wrażenie, że po drugiej stronie jest tylko cyfrowa pustka? Albo poczuć się totalnie niezrozumianym, mimo że użyłeś, wydawałoby się, najprostszych słów. Żyjemy w czasach technologicznego szumu, botów A I i komunikacyjnego chaosu. Czasem mam wrażenie, że więcej mówimy do technologii niż do ludzi. I właśnie dlatego odpalam ten podcast.
W Centrum Komunikacji.
Cześć, z tej strony Hubert Adamczyk. Dobrze, że jesteś w Centrum Komunikacji. To miejsce, gdzie bierzemy na warsztat esencję porozumienia w dzisiejszym świecie. W dzisiejszym inauguracyjnym odcinku stawiam fundamentalne pytanie. Czy my jeszcze potrafimy się dogadać? W Centrum Komunikacji sprawdzimy, co się psuje i dlaczego umiejętność słuchania i mówienia z sensem to dziś absolutna supermoc, ważniejsza niż kiedykolwiek. Zaczniemy od Teamsów i halucynacji. Mówimy non-stop, a jednak często brzmi to jak rozmowa przez szybę. Widzimy rozmówców, ruch warg, ale znaczenie nie zawsze dociera. Wysłałem, brak reakcji, odczytane, olane, powiedziałem trzy razy i tak każdy zrozumiał coś innego. Brzmi znajomo? Klasyk, prawda? A to nie koniec wyzwań. Spójrzmy na A I, które jest kolejnym z nich. Nawet komunikując się ze sztuczną inteligencją, musimy być precyzyjni i świadomi jej ograniczeń. Znamy to z praktyki, ale pokazują też to analizy. Chociażby te zawarte w najnowszej publikacji Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, zatytułowanej Generatywna A I w badaniach. Praktyczne zastosowanie w ewaluacji polityk publicznych. A I nie rozumie naszych intencji tak jak człowiek, a czasem nawet generuje treści zmyślone, tak zwane halucynacje. To kolejny dowód na to, że sama wymiana informacji nie gwarantuje porozumienia. Wszystko przyspieszyło. Ma być krótko, szybko, wyraźnie. Tylko że wyraźnie nie oznacza zrozumiale. Na jednym ze szkoleń pytam liderów, czy wy się dobrze komunikujecie? Odpowiadają, że tak, wszystko jest na Teamsach, mamy zespoły, każdy może znaleźć informacje, ten dialog przebiega szybko. No dobrze, ale dopytuję, a kto tak naprawdę to czyta? I wówczas zapada niezręczna cisza. Teams jest świetny, dopóki nie zauważymy, że mówimy tylko do siebie. Znasz to? Brzmi znajomo? Czas na cyfrowe lustra i walutę zaufania. Pójdźmy krok dalej. Algorytmy. Te zamknęły nas w miękkiej, komfortowej bańce. Dostajemy to, co znamy i lubimy. Komfortowo, ale jednak duszno. To nie jest rozmowa, to nasze lustro. Algorytmy dostarczają treści, a nie porozumienie. I tu znowu wraca pytanie fundamentalne, czy my jeszcze potrafimy się dogadać.
Czy może już tylko odbijamy się w tych naszych cyfrowych lustrach, bo jednak komunikacja to waluta zaufania. Albo nią płacisz codziennie, albo bierzesz kredyt, który w kryzysie trafia do windykacji. To mocne słowa, ale jakże prawdziwe. Dlatego tak ważna jest komunikacja w perspektywie przyszłości. I to nie są wymysły. Dane nie kłamią. Według raportu Future of Jobs Światowego Forum Ekonomicznego do dwa tysiące trzydziestego roku aż jedna trzecia naszych zawodowych obowiązków będzie opierała się właśnie na współpracy ludzi z technologiami. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że kompetencje komunikacyjne staną się absolutnym must have, nie tylko w relacji człowiek-człowiek, ale przede wszystkim człowiek-technologia. I tu uwaga, bo nie dotyczy to tylko wielkich korporacji czy biznesu. Już dziś w Polsce instytucje państwowe takie jak wcześniej wspomniany P A R P we współpracy z naukowcami S W P S analizują, jak wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji w sektorze publicznym, na przykład w ocenie programów rozwojowych. Eksperci podkreślają jednak, że to działanie wymaga świadomej analizy możliwości i ograniczeń sztucznej inteligencji oraz wypracowania nowych umiejętności, w tym właśnie skutecznej komunikacji nie tylko między ludźmi, ale też między człowiekiem a maszyną, bo jak okazuje się, ta efektywna rozmowa z A I, czyli to tak zwane promptowanie, to sztuka sama w sobie. Już dziś widzimy to na co dzień, rynek wypełnia się ekspertami w tej dziedzinie, no i nie ominie to także specjalistów i liderów, którzy muszą nauczyć się mówić językiem A I, a to oznacza na przykład precyzyjnie formułować swoje zapytania, krytycznie podchodzić do interpretacji danych, które A I nam podsuwa, no i jasno formułować też intencje oraz skutecznie interpretować te informacje zwrotne płynące z systemów opartych o sztuczną inteligencję. I tu dochodzimy do szerszego pojęcia, które w mojej ocenie wykracza poza samo A I. Manish Chandra, dyrektor zarządzający do spraw strategii i doradztwa z Accenture, w wywiadzie dla Harvard Business Review podkreśla znaczenie tak zwanej digital fluency. Co to znaczy? To biegłość, płynność korzystania z całego spektrum nowoczesnych technologii i zarządzania nimi. Chandra zwraca uwagę na kluczowy aspekt. To nie same technologie decydują o sukcesie transformacji cyfrowej, ale kompetencje ludzi, tych samych, którzy za nie odpowiadają. Dobry przykład przywołuje też M I T Sloan Management Review. Firmę Bosch, która wdrożyła specjalny program rozwijający właśnie tę digital fluency wśród swoich liderów i zespołów. Czym jest ta rzeczona biegłość cyfrowa w wykonaniu Boscha? To nic innego jak zdolność do efektywnego i etycznego posługiwania się technologiami i informacjami w świecie cyfrowym. Liderzy nie tylko sprawniej wdrażają nowe rozwiązania, ale budują też zdolność do adaptacji na przyszłość. W tym kontekście zupełnie nowego znaczenia nabiera pojęcie zarządzania wiedzą i informacją.
Liderzy muszą dziś nie tylko rozumieć technologię, ale też umiejętnie i odpowiedzialnie wykorzystywać dane. Świadome zarządzanie informacją i komunikowanie ich w erze A I staje się jednym z najważniejszych zadań nowoczesnego przywództwa. Jakie wobec tego są wyzwania dla rynku pracy i marketingu? Bo ta potrzeba, potrzeba rozwijania kompetencji, w tym właśnie biegłości cyfrowej, jest widoczna już nie tylko na poziomie liderów, ale znajduje swoje odzwierciedlenie w skali całego rynku pracy. Alarmujący jest fakt, że aż pięćdziesiąt dziewięć procent pracowników czeka przekwalifikowanie lub radykalne podniesienie kompetencji. Tak jak mówią dane Światowego Forum Ekonomicznego, to jest prawie sześćdziesiąt procent zawodowej społeczności. To gigantyczne wyzwanie organizacyjne, ale przede wszystkim komunikacyjne. Jasne, zrozumiałe i transparentne przekazanie sensu zmian, a następnie skuteczne zarządzanie całym procesem adaptacji przybiera na znaczeniu. Organizacje, które zaniedbają ten aspekt, muszą liczyć się z konsekwencjami od spadku zaufania, poprzez konflikty wewnętrzne, na stratach biznesowych kończąc. To wyzwanie dotyczy nie tylko wewnętrznej organizacji pracy, ale też tego, jak firmy komunikują się na zewnątrz. I tu dochodzimy do marketingu. Trendy to potwierdzają. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie już należy do marek autentycznych. Analiza Point B wskazuje, że aż czterdzieści dwa procent marketerów uznaje autentyczność za kluczowy czynnik skutecznej komunikacji. Marki, które otwarcie, szczerze komunikują swoje wartości oraz działania, nie tylko zwiększają przewagę konkurencyjną, ale przede wszystkim budują trwałe relacje z klientami. Jak więc mogą pokazać tę autentyczność na szeroką skalę, docierając do ludzi tam, gdzie oni są? Tutaj kluczowe stają się narzędzia, chociażby takie jak Video Omnichannel, które może w mojej ocenie stać się jednym z kluczowych narzędzi komunikacji. Krótka forma, chwytliwy przekaz, dzięki temu marka będzie mogła skutecznie docierać do klientów poprzez różne kanały, pogłębiać zaufanie i personalizować doświadczenia. Równocześnie jednak rośnie potrzeba balansowania pomiędzy personalizacją a ochroną prywatności klientów. Odpowiedzialność bowiem i transparentność to już nie opcje, ale warunki konieczne do efektywnego działania. W erze technologii i sztucznej inteligencji skuteczna komunikacja będzie synonimem odwagi, autentyczności oraz świadomego działania. Bez tego zarówno organizacja, jak i ty zostaniecie w tyle, bo tempo zmian, czy nam to się podoba, czy nie, jest szybsze niż tempo adaptacji. Na dziś trzy główne wyzwania komunikacyjne. Przede wszystkim Info Noise Detox, czyli sztuka umiejętnego wyciszenia szumu informacyjnego, zanim sami zaczniemy nadawać. Po drugie, człowiek ważniejszy niż A I. Pamiętajmy, technologia to potężne narzędzie, ale to my, ludzie, odpowiadamy za sens i intencje komunikacji.
I po trzecie, empatia on demand, bo to odbiorca w dzisiejszym świecie oczekuje, że najpierw postarasz się go zrozumieć, jego potrzeby, intencje, a dopiero potem przedstawisz swoje racje, rozwiązania czy ofertę. Słowo jeszcze o nieporozumieniach i odwadze niewiedzy. Przyznaj, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, czy twoja komunikacja w twoim zespole to tylko ładne slajdy i poprawny język, czy może naprawdę potraficie powiedzieć nie wiem, potrzebuję wyjaśnienia, nie jestem pewien, bo to właśnie wymaga odwagi. Komunikacja to odwaga przyznania się do niewiedzy. Czy ty słuchasz? Naprawdę słuchasz? Żeby zrozumieć, czy tylko żeby wygrać rozmowę? Bądź ze sobą szczery. Bądź ze tobą szczera. Przez moment. Jak często łapiesz się na tym, że bardziej układasz w głowie odpowiedź, niż tak naprawdę chłoniesz to, co mówi druga osoba? Czy umiesz powiedzieć, poczekaj, co masz na myśli? Gdzie podział się szacunek? Największy problem jest to, że często mamy przekonanie, że wszyscy rozumiemy podobnie, a to nieprawda. Niedawno zapytałem swoją sieć na LinkedIn, co jest twoim must have dobrej komunikacji? Ta, która twoim zdaniem realnie działa. W ankiecie wzięło udział prawie dwieście osób, dwieście użytkowników, którzy zabierając głos wskazali autentyczność i spójność jako najważniejszy element, bo trzydzieści trzy procent. Następnie zwięzłość i konkret dwadzieścia dwa procent. Otwartość na inne zdanie zaledwie dziesięć procent. Autentyczność i konkret są kluczowe. Ludzie oczekują prawdy, spójności tego, co mówisz, z tym, jak działasz. Jednak co mnie uderzyło najmocniej, to to, że szacunek wobec rozmówcy zgarnął zaledwie jedenaście procent głosów. Może uznaliśmy go za coś oczywistego, a może po prostu. Zbyt często pomijamy go w praktyce. Warto, wydaje mi się, to przemyśleć w obliczu tych danych, jak dzisiaj byśmy odpowiedzieli sobie na to pytanie. Czy my jeszcze potrafimy się komunikować z szacunkiem? Komunikacja nie jest narzędziem. Komunikacja jest przede wszystkim fundamentem zaufania. I co zrobić, żeby budować ten fundament? Po pierwsze, zatrzymaj się. Zanim coś powiesz, zapytaj siebie, po co mówię? Jaka jest moja intencja? Po drugie, słuchaj do końca. Bez zgadywania, co ktoś powie dalej, bez przerywania. Po trzecie, uzgadnij znaczenia. Nie bój się dopytać. Co dokładnie masz na myśli, mój rozmówco? Jak rozumiesz tą kwestię, o której powiedziałeś? To, wiecie, nie oznaka słabości, a przeciwnie, oznaka siły. Słowa są walutą. Bez wspólnego kursu niestety nie będą działały. I ostatnie, czwarte, daj sobie przestrzeń. Daj sobie przestrzeń na zmianę zdania sobie i innym. Bądź otwarty na to, że możesz się mylić. Wybierz sobie jedną z tych czterech rad. Tylko jedną. Pomyśl, jak możesz ją zastosować jeszcze dzisiaj w najbliższej rozmowie. Te wskazówki nie brzmią rewolucyjnie, ale właśnie w tej prostocie tkwi siła. Wypróbuj chociaż jedno z nich już dziś, a zobaczysz różnicę.
To był pierwszy odcinek, refleksyjny, osobisty, może nawet trochę prowokacyjny. Ale wracam do pytania, czy my jeszcze potrafimy się komunikować? Być może nie zawsze, ale właśnie może dlatego warto uczyć się tego na nowo. Otwarcie, szczerze i z ciekawością, bez oceniania, ale z prawdziwą intencją zrozumienia drugiego człowieka. W kolejnych odcinkach dostaniesz konkretne narzędzia, przykłady i historie z życia. Obiecuję, że w centrum zawsze będzie człowiek ze wszystkimi swoimi potrzebami, emocjami i intencjami. Jeśli coś zarezonowało, daj znać. Udostępnij ten odcinek. Jeśli masz historię o świetnej lub fatalnej komunikacji, którymi chcesz się podzielić, napisz do mnie. Twoja historia może pojawić się w następnym odcinku, a mi pozwoli rozwinąć ten podcast. Dzięki, że słuchałeś. Do usłyszenia w Centrum Komunikacji. Hubert Adamczyk.